Siemanko, jesteśmy w sanktuarium koali. Dzisiaj pokażę wam, wam kangury i koale i inne rzeczy, więc myślę, że będzie spoczko dzień. Mama i zaczynamy. Nietoperki. Mmm, dobry eukaliptus. Mmm, pyszny. Mmm, jaki dobry. A, swędzi mnie dupa. Mmm, o, swędzi mnie dupa. <laughs> Uje, co ty kombinujesz? Hello. <laughs> Siema.
Się śmiałam, wyskoczył na ciebie tak.
<laughs> Nie było zbyt śmiesznie. O, tu się budzi. Siema. O kurde, ale jestem na kacu. <laughs> Heju. Nium, nium, nium.
Niom, niom.
Nium, nium, nium. Nium. Patrzcie, jaki kozak. To jest kangur biceps. Patrz, jaki kozak. Yo, jestem kozak. Patrz mojego bica.
Ale żujesz, żujesz.
O, jaki malutki. Siema, ziom. Am, niom, niom, niom. Uh. Wszystkie biegną. Gdzie biegną? Gdzie one biegną? Cicho śpi.
No dobra, daj żółwika.
Żółwik.
Pyk.
Yo.
Żółwik.
Łapka.
Łapka.
O, yo, yo, motherfucker.
Piąteczka.
Patrzcie, jakie zajebiste dla youtuberów. Mamy free wifi i tutaj mamy podłączenia różne. I kurde, można sobie edytować i w ogóle. Nice. W środku dżungli, patrzcie. Ui.